Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne bliźnięta na czytaniu tygodniowym od 6 do 12 listopada bieżącego 2023 roku. Karty są już potasowane, teraz je przełożę i zobaczymy, co tam nadchodzący tydzień ciekawego dla bliźniąt zapowiada. Poniedziałek 7 mieczy, wtorek 7 buław, środa as buław, czwartek sprawiedliwość, piątek cesarz, sobota wisielec i niedziela król kielichów. W tle czytania 4 miecze. Czas na odpoczynek, na wyciszenie po jakiejś trudnej sprawie. Wychodzicie z jakiejś izolacji, więc tutaj koniec pobytu w szpitalu, koniec jakichś ograniczeń. Dochodzicie do siebie, powrót do zdrowia. No dobrze. Moi kochani, w poniedziałek uważajcie, bo na kimś możecie się zawieść. Ktoś coś mówi za waszymi plecami, robi, ma jakieś, no, jakby tu powiedzieć, negatywne nastawienie do was, złe myśli, coś ukrywa, może okłamać, może oszukać, więc absolutnie nie podpisujemy żadnych umów w poniedziałek, nie bierzemy żadnych pożyczek, kredytów, nie dzielimy się swoimi tajemnicami, bo ktoś może to wykorzystać przeciwko wam. Ktoś wam się też przygląda, ktoś was obserwuje. Nie wiem, czy przez kamery, czy dosłownie patrzy wam na ręce. Może was o coś oskarżać, może mieć jakieś do was tutaj żale. Wybronicie się z tego, zwłaszcza jeżeli chodzi o miejsce pracy. Ktoś jest nieuczciwy tutaj. Uważajcie też na złodziei, uważajcie, żeby ktoś nie naraził was na jakąś stratę. Nie śpieszymy się, bo w pośpiechu możemy coś zgubić, możemy źle podjąć jakąś decyzję, później jej żałować, ciężko będzie to odkręcić. Natomiast jeżeli tutaj Jest jakaś sprawa sądowa o oszustwo. Może ktoś Was okradł. To już Wam mówię, że ta osoba trafi za kratki, będzie skazana. Że będzie tutaj bardzo korzystny wyrok dla Was. Dobrze, moi kochani, jeżeli chodzi o relacje, wyjdą jakieś kłamstwa, partner bądź partnerka ukrywał coś przeciwko Wam, robił coś bez Waszej wiedzy, nie informując Was. Być może też unikał jakiejś płatności i tutaj no, jakaś sprawa będzie ruszona z tego powodu. Ale Wy, że tak powiem, nic do tego nie macie. No, jeżeli ktoś tutaj sobie, jak sobie pościele, tak sobie wyśpi, jak tak się wyśpi, więc jeżeli ktoś sobie tutaj nabroił, będzie musiał sam sobie z tym poradzić. Ale jest Wam przykro, bo no, możecie mieć trochę nieprzyjemności przez całą tą sytuację. Niekorzystnie załatwione też sprawy urzędowe, więc jeżeli nie musicie, w ogóle nie załatwiajcie takich spraw, bo tutaj spotkacie się z odmową, no informacja, na którą czekacie, nie takiej się spodziewaliście. Jeżeli szukacie pracy, powinniście tą pracę znaleźć. I tutaj karty mówią, nie rezygnuj, nawet jeżeli ktoś tutaj chciał Was oszukać, jakąś no niefajną Wam złożył propozycję, bądź inaczej to wyglądało jako oferta gdzieś tam w internecie czy prasie, bądź rozmowa przez telefon, a inaczej się okazało na miejscu. Więc pojawi się kolejna oferta i myślę, że już od środy bądź czwartku rozpoczniecie pracę. Te bliźnięta, które były na zwolnieniu lekarskim, moi drodzy, w poniedziałek, jak jeszcze jesteście na zwolnieniu, radzę Wam siedzieć w domu. No chyba, że możecie wychodzić, tak? Ale może być jakaś kontrola, więc tutaj też, żebyście nie pożałowali, że gdzieś tam chcieliście wyjść, akurat ZUS Was nie zastał w domu, no i trzeba będzie tutaj to wszystko odkręcać. W relacjach, no mówię, albo kłamstwa, albo jakieś słowa padną, których później ta osoba będzie żałowała. Ale też jakieś takie obarczanie winą, osądzanie, nachodzić może też były partner bądź partnerka, który nie uszanował tego, że się rozstaliście, nie może się z tym pogodzić. No, ten poniedziałek uważajcie, ale później już fajne są karty, więc we wtorek świetnie sobie radzicie, widać, że macie motywację do działania, śmiało sobie załatwicie sprawy, które tam zaplanowaliście. Mogą być jakieś korki, jakieś trudności, trzeba będzie być może twardo trzymać się swoich argumentów, swojego zdania, być może kogoś przekonać do siebie, ale to Wam się uda. Brońcie też swojej przestrzeni, bo tutaj ktoś może próbować Was atakować, nachodzić, wypisywać SMS-y, wydzwaniać.
nagabywać Was, więc też bądźcie czujni i w odpowiednim momencie reagujcie. Jeżeli jest duża konkurencja w sprawie pracy, nie rezygnujcie, macie ogromne szanse ze względu na wykształcenie bądź doświadczenie zawodowe. Macie fach w ręku, świetne CV i tutaj na pewno pozytywnie będzie rozpatrzona Wasza propozycja. W środę mamy asa buław, świetny dzień na realizowanie swoich pomysłów, na współpracę, nowe projekty, swój własny biznes. Odbudujecie też zaufanie do siebie, więc tutaj jeżeli ktoś podciął Wam skrzydła, narażał Was na jakieś nieprzyjemności, ewentualnie nie wywiązywał się z jakichś obowiązków, bo Wy jako pracodawca też możecie się zawieść na swoim pracowniku, który na przykład może Was okradał, nie wybijał wszystkiego na kasę, może w dosłownym tego słowa znaczeniu wynosił towar albo robił jakieś nieprzyjemności na Wasz temat za Waszymi plecami, więc tutaj trzeba to rozliczyć, trzeba to zgłosić, trzeba jakoś to załatwić, ale Wy działacie dalej. Jeżeli chodzi tutaj o działanie wymiaru sprawiedliwości, to też sprawnie wszystko będzie szło, jeżeli chodzi o jakieś oszustwa, kradzieże, wtargnięcie być może gdzieś tam w Waszą przestrzeń, czy zawodową, czy prywatną. To tutaj będą efekty. Dobrze, powrót do zdrowia, więc wracacie, że tak powiem, po pracy, znaczy do pracy po chorobie. No, pierwszy dzień ciężko będzie się jakoś tak zebrać. Wtorek już widzę, że macie energię, środa już jest fajnym dniem, gdzie robicie swoje i pokazujecie, że można nowe propozycje pracy, korzystnie podpisane umowy, zrealizowane jakieś zlecenia, ogólnie bardzo taki pozytywny dzień, dynamiczny, dużo się będzie działo, ale też jakieś fajne wiadomości, miło spędzony czas, jakieś atrakcyjne oferty, miło spędzony czas z współpracownikami, fajna taka atmosfera, szansa nauczenia się czegoś nowego bądź wykazania w jakiejś dziedzinie. No i tutaj bliźnięta będą zaskakiwać, będą robić dobre wrażenie i to też wykorzystają w załatwianiu swoich spraw bądź kontaktach biznesowych. Pozytywne wyniki egzaminów bądź właśnie odpowiedź w sprawie pracy, która bardzo Was usatysfakcjonuje. Jeżeli chodzi o związki, tutaj partner będzie o Was zabiegał, będzie chciał się pogodzić, będzie próbował Wam wytłumaczyć, co tutaj się stało w poniedziałek. Może być też taka sytuacja, że po prostu osoba, z którą jesteście, nie poinformowała Was, że straciła pracę, bądź naraziła Was tutaj na jakieś koszta, jakieś szkody i to wszystko wyjdzie.
Samotne bliźnięta, czy mają szansę kogoś poznać? Po jakimś zawodzie miłosnym, gdzie ktoś Was oszukał, teraz bardzo na dystans trzymacie się od nowych znajomości, jesteście nieufne, potrzebujecie czasu, żeby coś przemyśleć, żeby na spokojnie sobie coś przeanalizować, ale ktoś Wam wpadnie w oko. To może być baran, lew bądź strzelec, ewentualnie waga i tą osobę poznacie w jakimś miejscu urzędowym, w szkole, w sądzie, w urzędzie, ewentualnie no, gdzieś w firmie. Ktoś, kto być może przyjdzie na kontrolę, przyjdzie na jakieś konsultacje, będzie prowadził jakieś szkolenia. No tutaj zaiskrzy, że tak powiem. W czwartek mamy kartę sprawiedliwości, więc mogą być jakieś rozprawy sądowe, orzeczenia korzystne dla Was, wyniki egzaminów, sprawdzanie Waszych umiejętności, ktoś Was oceni, bądź Wy będziecie kogoś oceniać, konsultacje prawne, wyjaśnienie jakiejś sprawy. Dzień taki bezpieczny, mogę powiedzieć. No na pewno nikt Was nie oszuka i tutaj, jeżeli poprosicie kogoś o opinię, czy jakiś rzeczoznawca, czy ktoś znajomy, żeby wypowiedział się w jakichś kwestiach, to na pewno będzie to osoba szczera, która nie będzie owijać w bawełnę i mówić Wam to, co chcecie usłyszeć. Będzie obiektywna. Dobry dzień na spotkanie z księgową, podpisywanie dokumentów, faktury, papiery, podpisanie jakichś kontraktów, przetargi, podpisywanie aktów notarialnych. Szczera rozmowa z partnerem bądź partnerką wiele wyjaśni. Jeżeli podejrzewaliście partnera o zdradę, może jakaś plotka krążyła, ktoś Wam życzliwie doniósł, że jest być może ktoś trzeci. Oczywiście partner bądź partnerka broni się i trzyma swoich argumentów, że nikogo nie ma, że jesteście Wy. I w czwartek dowiecie się, że prawdopodobnie mówi prawdę. I że tu jakaś osoba trzecia chciała po prostu Was skłócić, poróżnić, może jest zazdrosna o Waszą drugą połówkę. W piątek mamy cesarza. Tutaj spotkanie z mężczyzną spod znaku barana. Ktoś, kto jest autorytetem, więc może rozmowa z ojcem, może z mężem, z partnerem, bratem, wizyta w urzędzie, wizyta w firmie na rozmowie, korzystne podpisywanie dokumentów, konsultacje bądź porady zdrowotne, zwłaszcza jeżeli chodzi o dolegliwości związane z głową.
Czyli wzrok, słuch, wszelkiego rodzaju dolegliwości, bóle, zawroty, problemy z pamięcią, ze snem. Co jeszcze, kochani? Bądźcie w tym dniu asertywni, pewni siebie, będziecie robić dobre wrażenie, więc tutaj nikt nie powinien Wam się sprzeciwiać, pozytywnie pozałatwiacie swoje sprawy, staniecie na wysokości zadania, jeżeli przystępujecie do jakichś rozmów, egzaminów, będziecie przekonywujący, nikt tu nie będzie Wam się sprzeciwiał. Te bliźnięta, które mają pracę, mogą dostać awans i jakieś tutaj naprawdę takie kierownicze stanowisko. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju kontrolę w firmach, no urząd nie będzie miał się do czego doczepić. Jeżeli Was tutaj ten ZUS złapał na nieobecności w domu, też nie będzie z tego jakiegoś większego problemu. Uda Wam się wytłumaczyć i wybronić. Samotne bliźnięta mają szansę kogoś poznać i ta osoba może być kilka lat młodsza bądź starsza od Was. Natomiast od razu mówię, że może być ryzyko trójkąta. Ta osoba albo ma nieuregulowane sprawy z poprzednim partnerem bądź partnerką, albo po prostu jest w związku, ale szuka jeszcze wrażeń z kimś innym, więc tutaj też uważajcie na to, żeby się nie złapać na lep. Właściwe decyzje będziecie w piątek podejmować i myślę, że wiele osób będzie się liczyć z Waszym zdaniem. Sobota, wisielec i trzy kielichy, czyli nic nie robimy, odpoczywamy, bawimy się w gronie przyjaciół, znajomych, może mamy okazję ku temu, żeby się spotkać, cieszyć czyimiś sukcesami, tutaj świętować, opijać jakieś wydarzenie. No, dzień trochę postawiony na głowie. Myślę, że tutaj bliźniak celowo przekłada jakieś obowiązki, żeby skupić się tylko na swoich sprawach, coś przemyśleć, coś przeanalizować i może wreszcie się zabawić, bo od dłuższego czasu ciągle gdzieś tam pracowaliście, zamartwialiście się swoimi sprawami, a może nie mogliście wyjść, bo byliście chorzy i teraz będziecie chcieli ten czas nadrobić. Jeżeli chodzi o relacje w trójkącie, tutaj bliźniak musi się poważnie zastanowić, czy w ogóle chce w coś takiego wchodzić i czy rozumie sytuację tej osoby, bo ta osoba się w końcu przyzna, ona Wam przedstawi, jaka jest relacja z jej byłym partnerem bądź partnerką, bądź jeszcze obecnym, natomiast Wy musicie się zastanowić, czy na przyszłość to w ogóle ma sens i czy Wy chcecie się bawić w coś takiego. Będziecie ostrożni. Tą sprawę trzeba sobie obejrzeć z każdej perspektywy i wyciągnąć wnioski. No i jakieś spotkanie odkładane od jakiegoś czasu wreszcie być może dojdzie do skutku, tak jak już mówiłam.
W niedzielę sympatyczne spotkanie z królem kielichów. Rak, skorpion bądź rybka. Ktoś Was odwiedzi, może osoba, która Was polubiła, zostanie na noc. No tutaj z tego grona przyjaciół. Będziecie spokojni, będziecie wyciszeni, odpoczniecie sobie. Tutaj niektóre bliźnięta być może na weekend gdzieś nad wodę wyjeżdżają, ewentualnie mieszkacie nad jakimś zbiornikiem wodnym. Warto w niedzielę pójść na spacer, właśnie podelektować się pięknymi widokami, poddychać jodem, jeżeli jesteście nad morzem. Dobre wiadomości, miłe spotkania, zaproszenie na obiad, ale też być może konsultacje tutaj z przyjacielem bądź przyjaciółką, żeby porozmawiać sobie o minionej nocy, powymieniać się doświadczeniami, wesprzeć się, poradzić, wysłuchać, co ta druga osoba ma do powiedzenia. Jeżeli trapiła Was jakaś dolegliwość, zwłaszcza migrena, bądź tutaj jakieś właśnie dolegliwości, problemy ze spaniem, myślę, że wypoczniecie sobie w weekend i w niedzielę już będziecie mieli świetne samopoczucie. Ktoś może Wam wyznać coś miłego, sprawić Wam komplement, bądź nawet wyznać uczucie w niedzielę. I myślę, że te pary, które tutaj miały jakiś kryzys, być może błędnie oceniały partnera, że gdzieś ma kogoś albo właśnie zdradza. No tutaj przyznają się do błędu i będziecie się przepraszać, kochani. No i zapewnienie, że Wy tylko jesteście w sercu swojego wybranka bądź wybranki, nie ma nikogo trzeciego, że to tylko były pomówienia bądź jakieś bzdury koleżanek zazdrosnych. No dobrze, kochani, to tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Środa, fajny dzień na realizowanie swoich planów, więc działajcie. Pootwiera się wiele drzwi. Można tutaj podjąć współpracę bądź zrealizować jakiś swój projekt. No i odpocznijcie, wyśpijcie się i pamiętajcie, że macie ryzyko spóźnienia się do pracy w tym tygodniu, więc nie siedźcie po nocy, starajcie się na czas wstać, nie zaniedbując obowiązków, ale też nie zaniedbując swojego wypoczynku. To tyle, kochani, dziękuję za uwagę. Życzę wspaniałego tygodnia, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.